Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
W tym odcinku pożegnamy tanie podkoszulki, bo wojna handlowa wypowiedziana światu przez Amerykę najpierw uderzy po kieszeni samych Amerykanów, a potem to samo stanie się z kieszeniami Europejczyków. Będzie globalnie drożej, szczególnie gdy chodzi o elementy garderoby. Ale cła to tylko część problemu, bo powiemy też, dlaczego powinno nam zależeć, by na południowym wschodzie Azji nigdy nie zabrakło piachu. To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! Ta historia zaczyna się na rzece Mekong. To największa rzeka na Półwyspie Indochińskim i jedna z największych w Azji. W ostatnich latach Mekong jest miejscem historycznej inwazji ze swoim początkiem siedem lat temu, czyli za czasów pierwszej prezydentury Donalda Trumpa. Ameryka wypowiedziała wtedy Chinom pierwszą wojnę handlową i wprowadziła wysokie cła na chiński import na amerykański rynek. Kto żyw rozpoczął wtedy przeprowadzkę produkcji z Chin do południowego sąsiada. Wietnam stał się celem pielgrzymek zarządów największych na świecie firm odzieżowych, sportowych, motoryzacyjnych, przemysłowych czy spożywczych. Wszystkie drogi zaczęły wtedy prowadzić do Hanoi. Przeniesienie produkcji oznaczało zbawienie. I dlatego w kraju położonym nad Mekongiem wielkie i mniejsze nowoczesne zachodnie fabryki zaczęły wyrastać jak grzyby po deszczu, a w kraju zaczęło brakować, uwaga, piachu. Na pierwszy rzut oka sprawa błaha, ale na drugi robi się nieco poważniej, bo bez piachu nie ma rozwoju. I teraz wracamy nad Mekong, piaskowe zagłębie Wietnamu. Będzie o rosnącej gospodarce, więc na początek pytanie. Co jest do tego bezwzględnie konieczne, zwłaszcza w państwie do tej pory niezbyt bogatym? Otóż niezbędne są drogi. Drogi są konieczne, by zbudować nowe fabryki, są niezbędne, by dowozić do nich surowce i półfabrykaty oraz by wywozić z nich gotowe produkty. I dlatego wietnamski rząd wystartował z największym w historii kraju projektem infrastrukturalnym. Zaczął budować setki kilometrów dróg. Wydaje miliardy dolarów na rozbudowę autostrad i dodanie alternatywnych tras, by odkorkować najczęściej uczęszczane trasy na południu. Te ambitne projekty opierają się na jednym kluczowym surowcu – piasku kambodżańskim.
Piasek trzeba sprowadzać, bo w samym Wietnamie jego wydobycie stało się sprawą polityczną. Szło na rzece Mekong w tak zawrotnym tempie, że zagrażało nadrzecznym miejscowościom oraz gospodarce wodnej w państwie będącym krainą ryżem stojącą. W Wietnamczyków wstąpił więc słuszny gniew. Budowy musiały zwolnić, a piasek zaczął jechać z sąsiedniej Kambodży, która sprawami środowiskowymi przejmuje się mniej. Przy okazji powstał pomysł używania na budowach piasku z odzysku oraz piasku z plastiku. Na razie jednak rządzi surowiec naturalny, a import z Kambodży potroił się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i w kolejnym znów podwoił. Na rzekę wpłynęła zaś flotylla tak wielka, że piachu zabraknie w niej już za niecałych dziesięć lat. Wtedy drogi w kraju z jednym z najbardziej dynamicznych wzrostów gospodarczych trzeba będzie budować inaczej. I teraz o nowych azjatyckich tygrysach, których dalsze powodzenie wisi nie tylko na włosku z piasku, bo Wietnam i Kambodża znalazły się w oku handlowego cyklonu. Wietnam i Kambodża stały się drugim wyborem największych na świecie marek po tym, jak Ameryka obłożyła cłami chińskie produkty siedem lat temu. Część firm wykorzystywała oba państwa jako raje tranzytowe dla przerzutu towarów z Chin. W ten sposób unikały płacenia astronomicznego cła. Inne wybrały Azję Południowo-Wschodnią jako miejsce budowy nowych fabryk. Wystarczy przejrzeć metki w niemal każdej europejskiej lub amerykańskiej szafie, by znaleźć tam koszule czy spodnie Made in Cambodia. To stamtąd jechały na zachód buty sportowe, sprzęt elektroniczny, w tym konsole do gier, części samochodowe i galanteria skórzana, w tym luksusowych światowych marek. Dzięki wielkiej postchińskiej przeprowadzce Wietnam znalazł się na trzecim miejscu po Chinach i Meksyku, gdy chodzi o bilans wymiany handlowej z U S A. Właśnie stamtąd na półki amerykańskich sklepów trafia co trzecia para sneakersów, w tym co druga para Nike'ów. Ameryka chce mieć ich produkcję z powrotem u siebie i dlatego objęła Wietnam, Kambodżę i Tajlandię rekordowo wysokimi cłami, sięgającymi nawet pięćdziesięciu procent. I dlatego europejscy miłośnicy markowych ciuchów, szykujcie się, Marko będzie drożej także dla was.
Zanim o podwyżkach, dwa słowa o amerykańskim szaleństwie handlowym i o chwilowym zawieszeniu broni w wojnie wydanej przez Amerykę całemu światu. Rozejm obowiązuje do lipca. W tym czasie obowiązuje dodatkowa stawka celna, jednakowa dla wszystkich, to dziesięć procent. Wyjątkiem jest amerykański wróg numer jeden, czyli Chiny, z którymi wprawdzie ostra faza wojny została właśnie zawieszona, oraz z innych powodów Kanada z Meksykiem. Ale nawet dziesięcioprocentowa stawka jest dla azjatyckich producentów zabójcza, zwłaszcza dla tych, dla których eksport do U S A gotowej odzieży to największa część eksportu w ogóle, jak na przykład Kambodża. Odcięcie od tego rynku pogrąży region w chaosie gospodarczej katastrofy, doprowadzi do upadku budżety państw, a społeczeństwa wpędzi w biedę. Ale amerykańska wojna handlowa to katastrofa dla całej branży odzieżowej, w tym globalnych sieciówek oraz chińskich platform dostarczających na zachód miliardy sztuk ciuchów. Seria podwyżek rozpoczyna się właśnie od tych ostatnich. Temu i Shein, dwaj giganci handlu tanizną, ogłosili pod koniec kwietnia wzrost cen, czasami szokujący wzrost cen. Niektóre produkty miałyby zdrożeć nawet o czterysta procent, średnio podwyżki miałyby wynosić pięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent. Mało tego, Temu wycofało z amerykańskiej oferty wszystko, czego nie ma na miejscu w magazynach w U S A. Dlaczego? Bo Amerykanie postawili tamę chińskiej taniźnie. Na razie stanęło na pięćdziesięcioprocentowym cle lub zamiennie ryczałtowej opłacie stu dolarów za każdą, nawet najmniejszą paczkę, która przyjechała pocztą z Chin. Opłatę zbierają sprzedawcy, amerykańscy kupujący muszą ją zapłacić, składając zamówienie, co czyni zakupy w chińskich sklepach wyjątkowo nieatrakcyjnymi, zmieniając w rezultacie geografię zakupów, łańcuchów dostaw i biegów rzek. Podcast przygotowała Anna Augustyn, a przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.